Witam wszystkich fanów Star Wars na kanale Holocron. W dzisiejszym odcinku wszystko, co powinien wiedzieć opowiem wam o admiralu Ackbar. Zapraszam. Po pierwsze, admirał Ackbar to dowódca wojskowy Sojuszu Rebeliantów oraz Nowej Republiki, urodzonym w 1944 roku przed bitwą o Yavin na Kalamar. Ackbar był uważany za jednego z najzdolniejszych strategów i taktyków w służbie Sojuszu, a następnie Nowej Republiki. Z zasady nie brał udziału w rozgrywkach politycznych i nie żywił do większości polityków żadnego szacunku. Nie podobało mu się szczególnie wnętrzne intrygi toczone w chwilach, w których najważniejsze było wspólne działanie przeciw nieprzyjacielowi. Był również przeciwny korzystaniu z pomocy przemytników oraz korsarzy. Jego siostrzenica, Jasmine Ackbar, była pilotką w eskadrze Widm. Ackbar należał do wodnej rasy Kalamarian. Po zabraniu z rodzinnej planety przez kilka lat był osobistym służącym wielkiego Moffa Tarkina, co pozwoliło mu poznać doktryny wojsk imperialnych. Po uwolnieniu przez rebeliantów szybko został głównodowodzącym floty Sojuszu. Czuwał nad całością działań kosmicznych sił zbrojnych stosowane przez okręty Sojuszu. Z jego inicjatywy zbudowano także myśliwce szturmowe typu B-Wing. W czasie bitwy o Endor dowodził atakiem na drugą Gwiazdę Śmierci z pokładu swego okrętu flagowego Home One. Po zwycięstwie został głównodowodzącym floty Nowej Republiki. Jego historia ma dwa różne zakończenia. Jedna należy do legend, czyli do komiksów i tym podobnych, druga do kanonu. Pozwolę sobie zaprezentować Wam najpierw zakończenie legend, gdyż uważam je za bardziej ciekawe. Kiedy nastąpiła inwazja Yuuzhan Vong, zrezygnował z emerytury, żeby zaplanować zasadzkę przeciwko Yuuzhan Vongom w głębokim jądrze. Plan ten powiódł się, przynosząc Sojuszowi Galaktycznemu zwycięstwo. Do końca wojny pozostawił w swoim domu na planecie Mon Calamari i zmarł śmiercią naturalną na krótko przed rozstrzygnięciem konfliktu w 29 roku po bitwie o Yavin. A teraz jego końcówka kanoniczna. Otóż nie wiemy jeszcze, co się z nim stanie, gdyż widzieliśmy go w epizodzie 7 koło Lei w bardzo dobrym stanie. Więc to zobaczymy już przy premierze epizodu 8. Ackbar stał się bardzo popularny z dwóch powodów. Po pierwsze, wymyślił znany manewr cięcia Ackbara. Aby wykonać go dobrze, należało wlecieć statkiem, najlepiej krążownikiem, między dwie wrogie jednostki. Kiedy nieprzyjaciel zaczynał ostrzeliwać owy krążownik, okręt wylatywał. Dzięki temu Okręty wroga ostrzeliwały się nawzajem. Oczywiście drugie jego sławetne osiągnięcie to okrzyk "To pułapka" podczas bitwy na Endor, które stało się jednym z najpopularniejszych memów ze świata Gwiezdnych Wojen. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się już w następnym. Niech moc będzie z wami. Hej!